Dziś znajdujemy się w Kulturhaus w Berlinie Charlottenburg na wieczorze z cyklu Lektury 2018 i za moment dowiemy się o tym, co Olaf Kühl ma nam do przekazania na temat Witolda Gombrowicza i Ferdydurke. Zapraszam.
Gombrowicz war ja ein richtiger Künstler und Schriftsteller alten Schlages, weil er nicht vom Kulturbetrieb gefördert wurde. Er bekam keine Stipendien. Er hat in Argentinien lange Jahre gehungert. Er ist immer auf wie heißt das, Totenfeiern gegangen. Wenn Beerdigungen waren, es gab was zu essen, ist er hingegangen. Er hat auf der Straße gelebt, er hat ein Zimmer besetzt. Und Gombrowicz hat wirklich für seine Kunst gelitten und war jahrzehntelang unbekannt, obwohl er in Polen schon angefangen hatte, besprochen zu werden mit den Memoiren aus der Epoche des Reifens und mit Ferdydurke. Aber dann ist er eben kurz vor Ausbruch des Zweiten Weltkrieges nach Argentinien gegangen und hat ein völlig neues Leben begonnen, in einem Land, dessen Sprache er nicht konnte, wo ihn wirklich niemand kannte. Er hat in der Banco Polaco gearbeitet als kleiner Angestellter und versucht, unter dem Tisch zu schreiben. Gombrowicz hat sich sein ganzes Leben gequält. Ich glaube, er kann am Ende, als er den internationalen Literaturpreis bekommen hat mit 61 oder 62, seinen ersten Preis im Leben, hat er gesagt, jetzt im Alter von wo andere den Nobelpreis haben, habe ich drei Dinge erreicht und zählt in dieser Reihenfolge auf. Ich habe einen eigenen Hund, ich habe eine Frau und ich habe ein Auto. Er hatte nämlich da Rita Gombrowicz geheiratet. Und in dem Zusammenhang sagte er, dass die Literatur ist kein Mittel, um glücklich und reich zu werden, sondern die Literatur ist ein Ding, dem man sich opfert.
Messianismus, Christus der Völker, 40 und 4, Opfer, Fanal, Sühne, Symbol, Held und Symbol.
Ich glaube, jetzt ist sozusagen in Polen die Zeit ausgebrochen für das Präfix re, also rekonstruierend, retuschierend, reparierend, renovierend.
Reparationen, Reparationen.
<laughs> Ja, es ist wirklich, als ob man versuchen würde, die Zeit zurückzudrehen.
Glaube ich, etwas, was als Parole, als Botschaft für heute unheimlich wichtig ist, dass man sich nicht, egal was man denkt, den Mund verbieten lässt, sondern am Grunde die eigene Würde als Mensch wahrt.
Botschaft. Richtig.
Dafür ist Gombrowicz wichtig.
Richtig. Ja, dass man vielleicht nicht so sehr nach Identität guckt, sondern nach Authentizität, nach der inneren Wahrhaftigkeit.
Ja, und es gibt leider viele schwache Menschen, ohne das moralisch zu werten, aber es gibt schwache Menschen, die wollen in irgendeiner Masse aufgehen, in einer Ideologie aufgehen, die haben Angst davor, sie selbst zu sein. Denen hilft wahrscheinlich auch Gombrowicz nicht.
Panie Kühl, ja tutaj sobie takie notatki porobiłam z dzisiejszego wieczoru, z dyskusji właśnie na podium i pierwsze, co pan powiedział, było, że zetknął się pan z Ferdydurke na koniec swoich studiów. I było to dla pana, i po niemiecku powiedział pan, wie Fenster aufmachen im stickigen Zimmer, czyli po polsku.
W dusznym pokoju polskiej literatury.
Tak.
<laughs> Tak.
Dlaczego? Dlaczego pan tak uważa?
No bo to było coś zupełnie innego, świeżego. Tak Ferdydurke jest tak napisane bez pretensji, jest tak świeżo, tam autor mówi od siebie i w ogóle jest tak no, świeży przewiew w porównaniu z tym, co dotychczas czytałem z polskiej literatury.
Warum? Warum? Słowacki. Słowacki. Wacki. Wacek. Fliege. Flo.
Witam serdecznie dziewczyny, Eliza i Dominika. Słuchajcie, wy jesteście od początku projektu Lektury, gracie na scenie, bierzecie udział w tym. Jaka była wasza motywacja, żeby w ogóle właśnie wziąć udział w projekcie Lektury 2018?
Moja to jest taka, że to jest mój mały wkład w patriotyzm, to jest mój mały prywatny patriotyzm stąd do tamtąd. Obgleich sie hätten fliehen sollen, taten sie es doch nicht, weil sie nicht mehr das waren, was sie hätten sein sollen. Fliehen bedeutete nicht nur aus der Schule fliehen, sondern vor allem sich selber zu entfliehen.
Forma nasza przenika nas, więzi od wewnątrz, również jak i od zewnątrz.
O, dajcie mi chociaż jedną twarz niewykrzywioną, przy której mógłbym poczuć grymas mojej twarzy.
Ale naokoło widniały same twarze wykrzywione, sprasowane i przenicowane, w których moja odbijała się jak w krzywym zwierciadle.
A słuchajcie, co możecie powiedzieć od siebie, jaki jest odbiór publiczności, jeżeli chodzi właśnie o cały cykl, o wasze występy? Jakie mówili rzeczy ludzie?
Do tej pory, no dzisiaj na przykład było bardzo pozytywnie, była pełna sala.
Właśnie było dużo ludzi bardzo.
Było super.
Mhm.
No, teraz na ten moment uważam, że jeden chyba z takich najbardziej udanych wieczorów. Oczywiście nie można ich porównać, każdy jest inny. To teraz było dużo elementów teatru, w sumie takie sceny, więc mogłyśmy też naprawdę grać. I ja byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona i szczęśliwa, że naprawdę ludzie podchodzili i dziękowali i widać było, że się podobało.
Dominika?
Publiczność zawsze jest pozytywnie nastawiona. Nie ma ludzi, którzy wychodzą, bo też tak się zdarza, prawda? To jest impreza niszowa, temat jest niszowy, trochę zwariowany, pasujący bardzo dobrze do Berlina, więc nie spodziewamy się zawsze pełnych sal, a mimo to one są jak do tej pory praktycznie prawie pełne.
Jaka publiczność przychodzi na cykl lektury?
Publiczność mieszana, zarówno niemiecka, jak i polska. I też międzynarodowa. Właśnie miałam raz gościa z Włoch, raz gościa z Grecji i raz znajomą z Białorusi, czyli taki typowy przykład publiczności, która żyje w Berlinie, prawda? Bo jest kolorowo.
Multikulti.
I też Polacy żyjący w Berlinie, ale zdaje się, że ta typowa taka Polonia, z którą mnie na przykład się to słowo kojarzy, zmieniła się albo powstała jakaś nowa Polonia, jakaś nowa generacja.
Natalia Prüfer, inicjatorka projektu Lektury, wysłała mnie tutaj do pani, ponieważ jak dowiedziałam się, przyjechała pani specjalnie z Polski. Dlaczego?
Tak, to prawda. Przyjechałam, nawet wstałam bardzo wcześnie, bo o 4:00 nad ranem, żeby przyjechać dzisiaj właśnie tutaj na to specjalnie spotkanie. Kiedy dowiedziałam się o tym projekcie kilka miesięcy temu, wiem, że odbyło się już kilka spotkań, to pomyślałam, że to jest fantastyczny projekt nie tylko dla niemieckiej społeczności, ale również dla Polski i w ogóle dla Polaków. Dobrze by było, żeby taki projekt nawet odbywał się również w Polsce, natomiast to myślę, że to jest bardzo dobra okazja, żeby przybliżyć literaturę polską, być może trochę mniej znaną tutaj społeczności niemieckiej, ale też pewnie to jest bardzo ważne dla Polonii w Niemczech, żeby można było zetknąć się z No, książkami, lekturami, które wielu pewnie zna z dzieciństwa, z młodości, a do których no, nie wracamy w życiu dorosłym. To jest okazja do tego, żeby do tego wrócić, żeby spojrzeć na to z nowej perspektywy i żeby spojrzeć no, też z tej perspektywy politycznej, która teraz ma duży wpływ na wydźwięk tych wszystkich prac.